Ciąg geometryczny a n jest określony wzorem a n to jest dwa do potęgi n dla n większego równego od jeden. Suma dziesięciu początkowych kolejnych wyrazów tego ciągu jest równa. Zobaczmy, zastosujmy wzór na sumę n początkowych elementów ciągu geometrycznego. To jest S n równe a jeden razy jeden minus q do n przez jeden minus q, gdzie q jest naszym ilorazem, a jeden jest wyrazem pierwszym. Czyli suma dziesięciu, korzystając z tego wzoru, to będzie a jeden razy jeden minus q do dziesiątej przez jeden minus q. Teraz pozostało nam znaleźć a jeden oraz q. Żeby znaleźć a jeden, wystarczy za n wstawić jeden, będziemy mieli dwa do pierwszej, czyli dwa. Żeby znaleźć q, to sobie policzmy jeszcze drugi wyraz i zobaczymy, jaki jest iloraz drugiego przez pierwszy. Czyli a dwa to jest dwa do drugiej, czyli cztery. Teraz nasze q to jest iloraz wyrazu na przykład drugiego przez wyraz pierwszy. To mogłoby być a trzy przez a dwa i tak dalej, i tak dalej. No to u nas w zadaniu mamy a dwa, czyli cztery, przez a jeden, czyli przez dwa, cztery przez dwa to jest dwa. Nasze q to dwa. Skoro mamy q równe dwa i mamy a jeden równe dwa, to nasz wzór będzie wyglądał następująco. To będzie dwa razy w nawiasie jeden minus dwa do dziesiątej przez jeden minus dwa, czyli mamy dwa razy jeden minus dwa do dziesiątej to jest jeden minus tysiąc dwadzieścia cztery podzielić przez jeden minus dwa. Mamy dwa razy jeden minus tysiąc dwadzieścia cztery to jest minus tysiąc dwadzieścia trzy przez minus jeden. Mamy zatem dwa razy tysiąc dwadzieścia trzy, czyli dwa tysiące, dwa tysiące czterdzieści sześć. Niestety nie dali nam w takiej postaci odpowiedzi. No i teraz zobaczmy, w którym etapie będzie można przekształcić. Na tym etapie przekształcimy sobie. Zobacz, mamy dwa razy jeden minus dwa do dziesiątej, zostawiam to w spokoju, a jeden minus dwa to jest minus jeden. I tę minus jedynkę wyciągnę sobie przed nawias, czyli zrobimy minus. Zrobimy minus dwa razy jeden odjąć dwa do potęgi dziesiątej. Minus dwa razy jeden odjąć dwa do potęgi dziesiątej, czyli to jest odpowiedź B.